Słuchajcie, moi kochani, jest godzina 23:30. Sobota.
No bo tak, wiesz, na samego ciasteczko.
Wesoły autobus w tym domu. I miałam nie nagrywać nic, bo nie wiedziałam co, ale się okazało, że będzie coś ciekawego. No, strzyżonko będzie kłaków. Będzie tytuł filmu Pokrzywdzony z rąk żony. Będę strzyc mojego męża i przyjaciela rodziny, <laughs> który mi macha właśnie.
Tu jest miejsce na gitarę. Pozdrawiamy!
No i Jezus, nie wiem, co miałam powiedzieć, zapomniałam.
Nie było filmiku. Ja
Filmik będzie jutro, w niedzielę, znaczy się. Boże, gdzie ja patrzę?
Nieraz mnie rozmawiają.
Tu.
Najgorzej mnie wkurwia, jak ona na mój temat wyjeżdża.
O, słyszę, ale pytałam się go kiedyś, słuchajcie. Mogę mówić o tobie? Tak, możesz. A teraz mówi, że go wkurwia, jak na mój temat wyjeżdża. Bo mówię prawdę. A przed chwilą też powiedział, co powiedział, bo wchodzę do sypialni i on mówi, kurcza, te drzwi to już dawno miałem zrobić i co? I do dzisiaj nie zrobił. Znowu się zdenerwi, że mówię. Ale mówię, patrzcie, jakie jest życie mężatki ze stażem 22-letnim i kawałek, prawie 23 lata stażu.
One gdzieś tam są.
Ja tu wszystko słyszę, a oni tak w ogóle gadają durnoty takie. Dobra, idziemy, będziemy strzyc z głowy.
Ja za 5 minut wymienić firanki.
O, chyba dostanę nowe firanki, coś słyszę. Dobra. Zaraz będziemy nagrywać, jak to strzyżenie przebiega. Nie wiem, czy to wyjdzie. Ja nie jestem fryzjer. Nawet nie mam grzebienia. No mój mąż nie ma włosów, ja się nie czeszę, bo nie mam co czesać. Mam szczotki. Próbujemy szczotkami. Ale mam nożyczki fryzjerskie, zwykłe. Mam nożyczki fryzjerskie, takie degażówki, takie z takimi ząbkami. I maszynkę mam. Żebym tylko nie zapomniała tej nakładki nałożyć, bo jak mu tu tak przejadę, będzie łysy. Nie cierpię łysych ludzi. No. Znaczy nie, że nie cierpię, ale nie lubię, jak mój facet jest łysy. A chodzi do fryzjera zawsze tak na zero przychodzi prawie, że włosów nie ma. Nie ma za co złapać, poczochrać. Ani nic. No. Bardzo brzydko mówią tam u mnie w pokoju. Dobra, idę. Poczekam chwilę i się wezmę za robotę. Co będzie, to będzie. <laughs>
Jak nie malowanie?
Mieliśmy się strzyc. A co ty robisz?
Jadę na fryzjera. A kurwa.
Kurwa, baterii brakło.
Pierdolę.
Do tyłu.
Jedzie do fryzjera.
No fryzjera, ale...
Jadę, jadę na motorze.
Kiedy siedzę na maszynie.
No miałem prawo jazdy robić, ale mi coś nie wyszło na motor.
Grzesiek, reklamówka z kamieniami przeszkadza.
A. Nie chuja. Mało baterii, dobra.
Jaki Harleyowiec do mnie przyjechał do salonu.
Zostawmy motor. Ja chciałem ten, ale gra.
Wow.
Mam ci muzykę?
Nie.
Nie, nie wiem. Ale drugą Gabrysia. Dobra.
Nie, no tu jest.
Sieć. Nie mam grzebienia. Masz szczotkę. Agata śpi, idziemy kochać.
Co?
Włączyłeś te włosy?
No przecież wydarłem nawet.
Czekaj chwilę. Nie wiem.
Ideał.
Czy takim sobie życzysz?
A i... Kurwa, ile to jest?
Nie wiem, zaraz sprawdzę.
Mało. Jest za dużo.
Nie, dobrze.
Ja na dwójkę się strzygę.
No to to jest na zero.
Zdrowie, Rafałek.
Nie kręć łbem. No.
Dziękuję.
Nie ruszaj się.
Jestem sztywny jak pikuś.
No.
Wow! Teraz taka ostra, co?
No, ostre jak kosa.
Nie powrócą! Na pewno tyle? Za dużo? Jak marka jesteś pewna?
Dawaj do końca.
Daj, co się stało?
To nie rób tyle, co potrzeba. O, zdechło.
Bateria siadła.
No i dobra, czekaj, zrobię nożyczkami tyle, ile dam, a to się załaduje.
Nie.
Nie!
Nie, weź ten, weź kabel i przedłużacz. No nie będzie.
Nie mam grzebienia.
Rafał,
Nie, bez sensu.
idź poszukaj w łazience kabla do tego.
Do czego? Do tego, dobra?
No weź, ale weź zobacz, jakie jest wejście.
Ja muszę na palcach wystarczy.
Wiesz?
I taki kabel masz znaleźć.
Dobra.
Sobie kulę zrobię. Na palec, nie?
To byłby cud. Mam jeszcze wiarę, odmieni
No tutaj jeszcze muszę wygolić.
Gol. No to mówiłem, że masz ten.
O Jezu.
Nikt tego nie ładował.
No.
Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam
No widzisz.
te czasy, ten
Tam, tam podłącz, tam.
Wspaniali ludzie nie
Z tamtej strony.
Nie
Wieży. Kolumny. O, tam jest ten. O, tam jest ten. Pierdoli. Zaraz się przeniesiemy. No nie, kurwa.
Czekaj, spokojnie.
Grzesiu, siedź prosto.
Jest. Jest.
O,
Nie ma?
jest.
No daj.
Jest, jest, jest.
Na pewno?
Jest.
Nie ruszaj głową.
Czekaj.
Dobrze jest.
Czekaj. O.
Chodzi, dobra. O, dobra, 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 chodzi. Pisze się na to.
Dobrze,
Rafał.
ładnie.
Ej, on nas nagrywał.
Cały czas.
Nie.
<laughs>
Ja.
Nagrywa.
Właśnie, polecimy tu.
No. Przesuń się kawałek dalej.
Chyba nie.
O, i teraz sięgnie.
A ładnie się tak ładnie.
Ładnie. Lecimy.
Wyschły te włosy twoje już.
Bo to są szybko schnące.
La, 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 la.
Wiem, że po pijaku to nie jest śliżenie.
Jak się po pijaku. Jedź do końca, na zero.
Pewny jesteś?
Nie, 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 nie.
No.
Mówię co? Miesiąc robię. Ja zawsze chciałem być na łyso obcięty.
Musisz się przesunąć. Nie przekręcaj mi się, bo ja tu nie mam gdzie stanąć.
Dawaj to już.
To jest nie to, co zwykle, Grzesiu.
A ty dobrze wygląda teraz.
Proszę cię, jak taki Hitlerjugend.
Ty chuj. Dawaj.
Czekaj, bo ten... Trzymaj ten nagrywaczkę.
No i chuj.
Bo tego... O, się trzymał.
Ale patrz, złapałem go. I patrzcie, co moja żona ze mną zrobiła.
Jeszcze nie zdążyła.
<laughs> No i masakra. No i będzie kał.
Chciałeś?
Na zero.
Na zero? Nie. Na prawie zero. Nie ruszaj głową. <laughs>
Poczekaj, bo mnie kwadrat.
Pokrzywdzony z rąk żony.
I ja mam być na YouTube. Masakra.
Się mi wycięło. Za dużo tutaj.
O, schody mi zostawiła.
Przyklepię się.
Jak zwykle.
Ci dam jak zwykle. No. Jezus, jakbym barana strzygła.
Be.
Pełno kłaków mam w głowie, w nosie.
Be.
W nosie?
Patrz, jakiego pięknego panka mam.
Tu nie widać nic.
<laughs> O ja jebie.
Nie wyrażaj się.
Na zero. <laughs>
Chciałeś być łysy? Spuść trochę łepek. Boże, na palcach muszę. Tu masz jakieś takie dwa placki łyse.
Ale...
Wciąż chodzi pijany. Na pewno nie wie, co to wstyd.
Nie ruszaj.
Brudny, niedomyty, tajny ciągle śpi. Czego szukasz w moim mieście? I do diabła mówią ludzie, pełni psów. Oh yeah. Mądrze. Ona ci goli teraz. Goli cię, goli, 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 goli.
Pościeli.
Go. Ja pierdolę.
<laughs> Bo suche tu masz wszystko, nie ma grzebienia.
To sobie...
Cicho.
Bardziej.
Co?
Bardziej.
Ja tu na palcach stoję.
Ja muszę obserwować.
Co ty z tyłu widzisz?
No.
Jesteś na Bjorna.
<laughs> Patrz.
Bjorn. Jak grzebień leci, to się będzie klientowi podobało.
To jest. <laughs>
Ponoć.
No ma ba.
Taki przesąd jest. Zawsze chciałeś być jak Bjorn.
Ja?
No.
Co to jest Bjorn?
No Bjorn, syn Ragnara. To masz coś bardzo podobnego, tylko w gorszym wydaniu.
Ba. To na łyso proszę.
Nie. Grzesiu, nie ruszaj.
No i patrz. I ja mam tą facjatę. Dagmarkę pokażę.
Jak ktoś chętny, zapraszam. Strzyżenie.
Dziękuję.
<laughs> Kurwa.
Dziękuję. Na zero.
Nie na zero. Się nażrę tych włosów więcej niż potrzeba. Muszę na palcach stanąć, bo masz za... Nie ruszaj głową, nie ruszaj.
Ja muszę widzieć, jak cię nagrywa. Rafał, polej.
Pole. Nie opuścisz. Polewam.
Polej, nie śpij i lej.
Weźmiemy całą.
Ja nagrywam swoją mła.
Nie ruszaj się.
O. Ale mi lekko normalnie na tych włosach. Normalnie siwych włosów mi nie widać.
No bo nie masz. Już.
Aha, nie. No ja wiem, że ja nie mam. Wiesz.
Czekaj, dam ci popitkę.
Ale kurwa. Czy ty zawsze musisz...
Ale muszę jakąś popitkę dać. Czekaj.
No tam jest.
Gdzie? A tu. O! Czekaj.
Nie rusz się teraz.
Ja Rafał, ja nagrywam.
Już on.
Ale jestem stary. Ja pierdolę.
Pij pierwszy.
To do mnie mówiłeś ostatnio, że jestem starucha.
Pij pierwszy, ja ci dam ci popitkę, no.
Poczekaj, ja.
Nie, no pij i dam ci popitkę. No pij, no.
Poczekaj, poczekaj. O, moja żona przyszedł.
Daj.
No.
Mhm.
No.
Okej.
Okej? Może być?
Jest okej.
Nie ruszaj się.
Ale pan na starucha swojego. Patrz, no 50 lat nie minęło, a ja dalej jestem
Śliczny jest.
Ładnie wygląda, co ty kurwa?
młody. <laughs> Na 50?
Nie masz jeszcze 50, nie
No dobra, no, rok. O! O! Ojej! I co teraz będzie? I co teraz będzie?
O co? Po prostu nie będziesz miał pejsa.
A, ja nie mam fejsa.
Pejsa!
A, fejsa!
Boże, pełno włosów masz na paszczu.
Ale sorry, że tak krzywo, ale ała, kurde.
Co? Ja ci coś robię?
Nie. Już. No dobra, nie będę mówił.
Co?
Pięknie. Weź mi, kochanie, tu tak wycieniuj ładnie. Takie wycieniowane, ładnie. Wycieniuj mi, kochanie.
Co mam ci, jak tam już nic nie ma?
Nie, nieważne, masz mi wycieniować.
Jak ci zaraz przycieniuję, to zobaczysz to.
Wycieniuj mi. Ale co ty? Tylko maszynką. Weź ją zostaw. Nożyczkami mi cieniuj.
Coś jeszcze, to tak ci tu przeciągnę na zero. Chcesz?
Nie, nie.
Więc siedź i się nie denerwuj mnie.
Weź mi ten.
Siedź. <laughs> Przecież już ci zrobiłam nożyczkami.
Cieniuj. Tak. Ech, nie pazia.
Tak, dupę. Ja to mam widzieć chyba, nie?
Ale ja muszę się, bo ja nie widzę, co nagrywam.
Dobrze trzymasz. Trzymasz, to trzymaj.
Aha.
Bo ci ucho zaraz Nie kładź Jezu, trzymaj żeś ten łeb tak. Kabel mam za krótki.
No to ja się mogę przesunąć.
Nie. <laughs> Co, kochanie?
Dagmarka! To już mnie ręka boli.
No, nie uciekaj.
Ja się patrzę tylko. Jest?
Nie jeszcze. Jak się to ściąga?
Tu nie wiem, wycieniować mi to.
Jak się to ściąga? O, ściągło się. Nie wiem, po co ci dałam ten ręcznik, jak ty się tutaj obnażasz.
Wycieniować mi. Weź mi to, weź go.
Kurczę, Grzesiek, no pełno kłaków tu jest. Siedź teraz.
No jestem. Piękny i młody.
Dupa, Jasiu, karuzela. Nie ruszaj się.
Ja się patrzę, jak idzie.
To ty się nie patrz. Trzymaj rękę bez ruchu.
Masakra.
Masakra.
Jak wyglądam?
No, masakrycznie.
Jak paść. Tym się przejmuję. Następna twoja kolej.
Nie, Rafał się zawsze może wycofać.
Nie wycofuję się.
Wycofać. Wycofuje się?
Nie wycofuję się.
No co ty?
Nie wycofuje się.
Rafał, ja ci krzywdę zrobię.
Proszę, ja chyba
Ale on się nie wycofuje.
Ja czekam na twoje cięcie.
No właśnie.
Poczekaj, to jeszcze nie jest wszystko. Tu mi wycieniuje ładnie.
Spokojnie.
Patrz.
Zesra się. Daj to!
Bez tego.
Zbyszek, bo zaraz dostaniesz czapą.
Wycieniujesz mi nożyczkami. Ładnie. Uwaga.
Kurwa.
Uwaga, bo mi głowę złamie.
Zaraz dostaniesz.
Ale co ty, kurde, masz do tych boków? Daj mi tu wycienił ładnie. Tu. Tak, o tak. Do zera.
Do zera?
Nie.
Nie ruszaj.
Aż.
Siedź, bo cię zwiążę.
Przepraszam wszystkich youtuberów.
Siedź.
<laughs> Ale proszę do maksa. Do zera. Widzisz? Palec i do zera.
Gdzieżeż tę łapę?
Aha, okej. Jestem piękny i nieprzystojny?
Nie. Jesteś upierdliwy, jak sraczka.
Ja wiem. Jakby nie było.
O.
No, mówi na mnie gruby.
No bo jesteś gruby.
<laughs> Ja gruby?
Tak.
Gdzie ja jestem gruby?
Wszędzie.
Tu?
Siedź, nie ruszaj się.
No, 2 centymetry mi przybyło.
Możesz nie ruszać głową.
W kwarantannie.
Możesz nie ruszać głową.
Ja to. A. Patrz, patrz, jak jedzie. Ale kupę włosów mam w gębie.
Ja też.
Patrz.
Nie ruszaj się, Boże.
Nie, nie, nie. Ja się patrzę na ten.
Ty się nic na nic nie patrz.
Rafał.
Na co się patrzysz?
Tam.
Nie ruszaj tym łbem.
Pola czy nie Pola?
<laughs>
Jeszcze raz się ruszysz, a cię zadźgam.
Nigdy się nie zmienię.
Co ja mówisz?
Nie ruszaj.
I no nie ruszam przecież. Patrz, ja trzymam w pozycji pionowej. Siebie widzę i ciebie widzę. A patrz, gdzie my jesteśmy?
W domu.
O, pięknie wygląda.
Powiedzmy.
<laughs>
Zaraz zobaczymy.
Wykąpany, wymyty, gotowy.
Wypachniony. Nie, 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 nie.
Gotowy.
No co, nie jest źle jak na domorosłego tego murarza, tynkarza, akrobatę, nie? Bjorn w swojej odsłonie. Zawsze chciałeś być tym synem Ragnara.
Tak. Ragnara.
Pokaż no tutaj ten czerepek.
O. Uśmieszek. <laughs> No i dobra. Słuchajcie, jesteśmy po strzyżeniu. Mój małżonek oczywiście musiał wszystko widzieć, patrzeć, rozglądać się na boki. To gorzej jak dwulatek, słuchajcie. No. Wiem, bo jak wnunia mojego goliłam, strzygłam, to siedział w bezruchu, a ten się kręci, wierci, jak miał robale w dupie. No. Zrobisz mu nożyczkami, a on ci powie, tu mi wycieniuj, tu. No co tam wycieniować, jak tam już nie ma nic, się wygoliło. No. Tak. To jest po prostu masakra jakaś jedna wielka z facetami. No. Boże, a to dopiero mam, co ja mam stażu małżeńskiego? 23 lata? Prawie. To matko, gdzie do 50? Jak to jest coraz gorzej. Marudne to. Kręci się, wierci, wierzga, jak klacz. O. Jak to mówił mój brat starszy? Nie wierzgaj, jak cię nie jebią. Znaczy, no, a ten wierzga, wierzga, kręci się, wierci się, bo on musi widzieć. Co on ma widzieć? To ja mam widzieć. A nie ja mu bzykam tam, a on mi. A potem jest takie i wycięte. No. Ale nie wyszło źle. Dobrze wyszło. No. Także zobaczymy, co będzie rano, jak wstanie i zobaczy. O, co ma. No. Straszne rzeczy po prostu. No, idę, bo puszczę muzykę za głośno, już jest kurwa mać pierwsza w nocy. No. Tak. Skończyłam dopiero o pierwszej. Pa.